Cześć, nazywam się Kwiecień Rafał. Jestem z trenerem Arturem Wierzbą, z którym znamy się od 2006 roku.
Witam serdecznie. Gdzieś tak.
Trener był moim nauczycielem, trenerem w Koronie Kielce.
Nauczycielem i trenerem, bo...
Sporo czasu minęło.
Ale jesteśmy tacy sami.
I jesteśmy tacy sami, a relacje są jeszcze, jeszcze, jeszcze lepsze, ale zawsze były dobre.
Lepsze.
I też myślę, że cofniemy się lekko, lekko w tył, ponieważ mam kilka, kilka pytań do trenera.
Kluczowych. <laughs>
<laughs> Odpowiedzi na część z nich znam, na część nie, ale myślę, że fajnie byłoby to przekazać też zawodnikom, którzy przyjeżdżają na obozy bramkarskie i pewnie oni wiedzą o tym, że trener był w kadrze młodzieżowej Polski, trenerem bramkarzy.
Postaram.
No ale właśnie, jak to się stało, albo czy w ogóle trener kiedykolwiek sobie wyobrażał siebie w kadrze młodzieżowej, jak był czynnym jeszcze zawodnikiem, to czy przez głowę przeszła taka myśl, że w przyszłości zostanę trenerem bramkarzy w kadrze młodzieżowej?
Znaczy tak, powiem to w ten sposób. Jako młody chłopiec, który zaczynał gdzieś tam przygodę z piłką, zawsze miał marzenia, tak? Żeby grać w najlepszym klubie, żeby reprezentować barwy narodowe. To jest jakby nieodłączny element tego, że się ciężko pracuje i się chce dążyć jak najwyżej. A to, jak się stało, że zostałem trenerem bramkarzy w kadrze, to postaram się tak w skrócie opowiedzieć. Można powiedzieć, że był to totalny przypadek, bo nigdy nie wiesz, kto cię obserwuje i taka historia mnie się przydarzyła, bo będąc na kursie A, UEFA A w Warszawie łączonym z Pro, mieliśmy taki jeden cykl spotkań na zjeździe, że musieli być też trenerzy, bo było takie obciążenie czasowe, że trenerzy z UEFA Pro i UEFA A musieli mieć ze sobą zjazd. Podczas prezentowania swojej prezentacji na temat szkolenia bramkarzy w Koronie, bo taką prezentację miałem, przedstawiłem swój projekt, swój program, jak pracuję, jak podchodzę do jednostek treningowych, jak monitoruję zawodników, etc., etc. Po tym spotkaniu, po tej prezentacji wieczorkiem na zakończenie dnia wyszedłem sobie przed budynek i o dziwo na mojej drodze stanął Andrzej Dawidziuk. Zaczepił mnie, porozmawialiśmy chwilę o Radku Cierzniaku, bo miałem chwilę sposobność też z Radkiem funkcjonować, nie jako trener, wręcz przeciwnie, jako bardziej taki do rozmowy, do współpracy z grupami młodzieżowymi, bo też oferowałem takie zadania w klubie Korona Kielce.
Po tej krótkiej rozmowie gdzieś tam trener Andrzej Dawidziuk nie tyle zaproponował, co zasugerował, tak, taką opcję, że szukają, że potrzebują i czy byłbym gdzieś tam skłonny spróbować. Oczywiście nie odmawia się, tak, tym bardziej Andrzejowi Dawidziukowi. W tamtych czasach można powiedzieć jednemu z najwybitniejszych po Dowhaniu, można powiedzieć, tak, bo mówimy tutaj o Akademii Amiki, no może nie na Akademii.
Szamotuły, tak, później Lech Poznań i trener Dowhań, Legia Warszawa, tak.
Tak, właśnie tak. Tak.
Na pewno dwóch uznanych specjalistów, tak.
Nie wierzyłem, znaczy tak, powiem tak, nie wierzyłem w to, co usłyszałem, natomiast tak gdzieś na luzie podszedłem do tego, mówię, a luźna rozmowa pewnie, ale tak jak mówię, pojechałem do domu, tydzień później zadzwonił notabene mój kolega, który w tej kadrze też funkcjonował, Grzegorz Faberski. I nie tyle prosił, ale wręcz kazał złożyć CV swoje do PZPN-u. Podał mi adres, wszystko jak najbardziej złożyłem, choć jeszcze i tak nie wierzyłem w to, co usłyszałem, gdzieś tam nie docierało do mnie. I pamiętam na kursie, może nie kursie, może bardziej takim szkoleniu Grassroots UEFA, który odbywał się na Krakowskiej w Kielcach, na hali. Zadzwonił do mnie Robert Stachura, że przyszło pismo z PZPN-u z powołaniem mojej osoby jako trenera kadry narodowej U17. Co było dla mnie wielkim szokiem, zaskoczeniem, bo taką niespodzianką od losu, że jako zawodnik nie, a trener. Było mi bardzo przyjemnie w tej kwestii, ale do końca też nie wierzyłem. Wiecie dlaczego? Bo był to 1 kwietnia, <laughs> prima aprilis. Więc nie do końca to docierało do mnie. Musiałem naprawdę mocno gdzieś tam się zaangażować w tą informację. Wykonałem kilka telefonów, które potwierdzały to i tak się to stało. Tak jak mówię i apeluję tak samo do Was. Róbcie swoje, pracujcie ciężko, bo tak naprawdę nie wiecie, kto Was obserwuje, kto na Was patrzy i co za chwilę może się w Waszym życiu fajnego wydarzyć.
No tak jak wspomniałeś, to było przypadkowe, ale szczęściu pomogłeś, prawda?
No tak.
Praca musiała być wykonana dobrze, ta prezentacja i dzięki niej zwróciłeś na siebie uwagę.
Najwidoczniej tak było.
A czy, no jeżeli już trafiłeś do tej kadry, to czy była tam presja, czy nie było presji? Jeżeli była, to jak duża?
Znaczy, jadąc na pierwsze zgrupowanie na pewno nie wiedziałem, czego się spodziewać. To jest jakby no, taka zagadka, tak? Natomiast gdzieś tam po pobycie tam, pierwszy dzień, pamiętam, odbywaliśmy zajęcia takie konsultacyjne, gdzieś tam poznawcze, tak? Gdzieś tam dużo, dużo z chłopcami rozmawiałem, przedstawiłem, jak ja to widzę.
Jak kadra ma funkcjonować, jeżeli chodzi o bramkarzy, o trening, o analizę tych treningów, meczy, tak. Myślę, że chłopcy przyjęli to z takim mocnym, mocnym przytupem i gdzieś tam od początku mi zaufali, bo widzieli, co od nich oczekuję, jak mają funkcjonować, jak mają funkcjonować jako indywidualnie, jak mają funkcjonować z zespołem. Widzieli wizję, widzieli pomysł, spodobało im się to i myślę, że taka presja, ja wiem, presja może i była, ale to presja wynikająca bardziej z meczy niekontrolnych, tak, tych meczy bardziej eliminacyjnych. Tam
Rozumiem. Okej, a jakich bramkarzy trenowałeś? Czy możesz przypomnieć? Oczywiście, kilka nazwisk może umknąć. <laughs> Na to jestem gotowy, ale kilka z nich. No Wojtek Pawłowski był u nas na konsultacjach, tak?
tak, Wojtek Pawłowski był.
Gerard Bieszczad, poznaliśmy go, bo
Tak jest.
byliśmy na stażu tam w klubie dzięki.
Wracając do Gerarda Bieszczada, to była właśnie pierwsza konsultacja, gdzie spotkałem się z Gerardem, tak? I dużo rozmawialiśmy. I właśnie to była pierwsza konsultacja, na której zderzyłem się właśnie z Gerardem. Później po tej drodze dalszej, tak, pojawiły się takie nazwiska jak Wojtek Pawłowski, Michał Szomnik, przepraszam, jeżeli kogoś pominę, Kuba Zolech, tak. Tak to się zaczęło, tak to się kręciło gdzieś tam w tym wszystkim.
Jasne.
No, było dużo, dużo pracy, dużo wyjazdów, dużo zaangażowania kadry szkoleniowej. Jeździliśmy, patrzyliśmy. Nie ukrywam, że też wspieraliśmy się trenerem Andrzejem Dawidziukiem, trenerami z innych klubów, którzy sugerowali nam. Jednocześnie nie mogę powiedzieć, bo też jeździliśmy po Polsce, po turniejach, patrzyliśmy, obserwowaliśmy wymienione przez nich nazwiska.
Okej. Na pewno kilka nazwisk ominęliśmy, bo no, w kadrze byłeś ponad 2 lata, ale powiedz właśnie, jak różni się ta specyfika tego treningu pomiędzy treningami klubowymi, gdzie zawodników mamy cały czas pod kontrolą, blisko siebie, a właśnie na kadrze, bo te przecież zgrupowania były rzadziej niż widzi się zawodników w klubie.
Za co przepraszam. Mhm.
No jak się pracuje właśnie z zawodnikami przez te kilka dni zgrupowania?
Powiem tak, to jest komfort. To jest komfort. Ja sobie założyłem, że będę pracował tak jak w klubie, jak najbardziej, ale nie narzucając wielkiego obciążenia. Tam nie ma czasu.
Chłopcy wiedzieli o tym i dostawali ode mnie wskazówki, nad czym trzeba pracować, tak? Jedni mieli problem na przedpolu z ustawieniem, drudzy mieli problem z oceną sytuacji do wyjścia do piłek prostopadłych. Wiele czynników się na to składało, ale dostawali te wskazówki i założyliśmy zeszyty, co tak samo występuje u nas w Akademii, w Keepermanii. I to był strzał w dziesiątkę, bo zapisy całych jednostek od pierwszej konsultacji do kolejnej, całych jednostek treningowych, obciążenia, co robili, na co trenerzy zwracali uwagę, był dla mnie almanachem, wiedzą, która była nieodzownym elementem konstruowania jednostki treningowej na danym zgrupowaniu.
Dobrze, a czy pamiętasz najlepszy występ, najlepszy mecz bramkarza w kadrze? Czyli mecz, w którym widziałeś, że widziałeś poziom bramkarza, który później nie został tak, powiedzmy, nie był przeskoczony przez innych bramkarzy. Kto zagrał taki mecz, który tak zapadł ci w pamięci, jaki to był mecz?
No to był mecz szczególny. Był to mecz na zakończenie konsultacji w Łomży. Przebywała tam reprezentacja Holandii.
Mocny przeciwnik.
Bardzo mocny przeciwnik, bardzo dobra ekipa. Zupełnie inny wymiar futbolu, jak na 17-18-latków. Ale w tym meczu pamiętam, że Michał Szomik no, wzniósł się na wyżyny swojej sztuki bramkarskiej i patrząc na to, jak zaczynał w kadrze, a jak się rozwijał, jak się za każdym razem podnosił w sferze umiejętności, w sferze psychicznej, świadomości pozycji, którą zajmuje, to było coś fajnego.
Okej. Grał w Arce, prawda? Do Szkocji wyleciał też i chyba teraz wrócił do Polski, jeżeli się nie mylę.
Tak.
A czy mógłbyś też nam, trenerze, powiedzieć, co cechowało trenera zdaniem tą całą grupę tych piłkarzy, bramkarzy również w kadrze?
Na pewno upartość, dążenie do celu, chęć pracy, chęć rozwoju, chęć bycia gdzieś dalej niż są dotychczas, tak? Na pewno chęć poprawy swoich umiejętności, chęć grania najlepszych meczy. To było widać, ten błysk wokół, chęć zaangażowania w to, co robią. To im przede wszystkim sprawiało radość, tak? Sprawiało, nie poddawali się po porażce, wręcz przeciwnie. Podejmowali kroki do tego, aby eliminować błędy i starać się ich po prostu nie powtarzać i każdy mecz grać jak najlepiej potrafią.
Dobrze, i ostatnie pytanie. Czy chciałby trener wrócić do kadry młodzieżowej? No, spędził trener, tak jak wspomnieliśmy, ponad 2 lata i pewnie czasami taka myśl przechodzi.
Tak, to by było coś pięknego. Niewątpliwie To jest tak, jesteś w ekstraklasie, spadasz o 3 klasy niżej i nagle dostajesz propozycję powrotu. Pakujesz się i jedziesz. Bez odwrotu.
Głęboko wierzę w to, trenerze. Też mamy to nagrane, życzę tego trenerowi i mam nadzieję, że kiedyś wrócimy do tego nagrania i będę mógł pokazać, że trenerze, życzyłem tego i się spełniło, także oby.
Życie składa się z przypadków, nigdy nie wiesz, kto cię obserwuje, kto na ciebie patrzy. Wierzę w to, to jest moim marzeniem, zawsze było, jest i będzie. Tego sobie życzę i każdemu zawodnikowi.